Chciałem odpowiedzieć na tą logikę myślenia prokuratury, która oczywiście postawiła mi zarzuty niezgodnie z zasadami pewnej logiki. Natomiast idąc za nią, za tą właśnie, za tym sposobem myślenia pani prokurator, pana, pana e, Żurka, również pana rzekomego, czy osobę, która uzurpuje sobie prawo do bycia e, prokuratorem e, krajowym, chciałbym odpowiedzieć, że za chwilę złożę zawiadomienie, bardzo ważne zawiadomienie dotyczące bardzo poważnego przestępstwa i tego przestępstwa dokonanego przez, proszę państwa, przez premiera Rzeczpospolitej Polskiej Donalda Tuska. I już wyjaśnię. Mamy pełną sekwencję zdarzeń, która mogła w mojej ocenie, idąc za logiką e, tutaj e, prokuratury regionalnej, prowadzić nawet do zamachu na życie innej głowy innego państwa, to jest e, pana Donalda Trumpa. A mianowicie, a mianowicie oskarżam, czy wnoszę o, o zbadanie tej sprawy, że Donald Tusk poprzez publiczne przekazy o charakterze sugestywnym, wielokrotnie utrwalane i rozpowszechniane, które mogły stanowić publiczne nawoływanie do popełnienia zbrodni, pozbawienia życia, w tym w odniesieniu właśnie do prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa. To jest o czyn z artykułu dwieście pięćdziesiątego piątego paragraf drugi kodeksu karnego w związku z artykułem dwunastym paragraf pierwszy kodeksu karnego. Ewentualnie także o inne czyny, których znamiona zostaną ujawnione w toku postępowania. I żeby Państwu nie wydawało się, że to jest taka e, trza e, rozmowa i trza zabawa, przypominam, że w dwa tysiące szesnastym roku Donald Tusk na Twitterze pisał już o tym, pisał już o tym, odnosząc się do Donalda Trumpa, że jeden Donald to więcej niż trzeba. Jeden Donald to więcej niż trzeba. Potem mieliśmy kolejną sekwencję zdarzeń, gdzie w sposób, tutaj zobaczcie Państwo, w sposób bardzo sugestywny wskazywał Donald Tusk na zabójstwo, jeśli można podtrzymać, na zabójstwo Donalda Trumpa. Taka jest ocena, idąc za pewną logiką postępowania, za pewną logiką postępowania prokuratury. Czyli mamy do czynienia z bardzo poważnym przestępstwem, które należy ścigać, tym bardziej, że ono jest skierowane do, do przywódcy innego, innego państwa. I żeby było tego mało, to te sugestie, proszę Państwa, to te sugestie mogły doprowadzić do zamachu na Donalda Trumpa. Pamiętamy, jak w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czy w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku doszło do próby zamachu na Donalda Trumpa, wtedy w trakcie kampanii, w kampanii wyborczej. Tak więc, szanowni Państwo, no mamy sytuację, mamy sytuację taką, że Posługując się kompletnie logiką przyjętą przez prokuraturę regionalną, mamy dowody, dowody, niezbite dowody na pewien ciąg zdarzeń, które mogą sugerować, że Donald Tusk podżegał, podżegał do zabójstwa Donalda, Donalda Trumpa. I myślę, że jeśli prokuratura, stawiając mi nieuzasadnione zarzuty, dlatego że w moich, w moich wystąpieniach, czy w moim, w moim wystąpieniu, które ma być podstawą do stawianych mi zarzutów, nie ma związku z Donaldem Tuskiem, nie ma bezpośredniego zwracania się do Donalda Tuska, nie ma tego typu symboliki. Ta symbolika jest czytelna. Ta symbolika wskazuje na pewne strzelanie w plecy ludziom. To bardziej przypomina czasy okupacji drugiej wojny światowej, gdzie Niemcy strzelali polskim patriotom w plecy. Tak się zachowuje, tak się zachowuje Donald, Donald Tusk, czy tak się zachowywał Donald Tusk w stosunku do Donalda Trumpa. Musimy przypomnieć również o tym, jaką narracją posługiwał się Donald Tusk w stosunku do Donalda Trumpa. Sugestywnie wskazywał na, na współpracę agenturalną z Rosją, podporządkowanie działań politycznych Donalda Trumpa właśnie celom politycznym Rosji i Putina. Powtarzał to wielokrotnie, publicznie, co również wpisuje się w ten cały ciąg zdarzeń, które mogły doprowadzić, które mogły doprowadzić do zamachu do Donalda Trumpa. Tak więc za chwilę, szanowni państwo, składam zawiadomienie. Myślę, że prokuratura, a szczególnie tutaj pani prokurator Magdalena Wiśniewska, która wykazuje się taką empatią, taką, taką wrażliwością prawniczą na tego typu przestępstwa, no tutaj ma niechybne dowody na popełnienie tego przestępstwa. Ja czekam na, na to postępowanie. I tutaj od razu chciałbym stwierdzić, że jeśli ktokolwiek będzie próbował mi zarzucić kwestię dotyczącą, że ja podejmuję sprawy in, dotyczące innego państwa, Stanów Zjednoczonych, to chciałbym zwrócić uwagę na to, że Donald Tusk w tej chwili również otwiera komisję do spraw tak zwanej Epsteina, prawda, która, która, którą wiąże Polskę ze Stanami Zjednoczonymi. Być może w tej sprawie Epsteina faktycznie są też różne związki z Donaldem, z Donaldem Tuskiem. No ale o tym to niech się wypowie już odpowiednie, odpowiednie instytucje.